Podobno każdy ma jakiś ukryty talent. Sztuka polega na tym, aby jak najszybciej go odkryć. Zdarza się jednak, że i do końca życia nie dowiadujemy się, do czego mieliśmy wrodzony polot. Fatalny to scenariusz. Róbmy zatem wszystko, aby tak się nie stało. Za młodu kluczową rolę odgrywają rodzice i nauczyciele. Im szybciej odkryją drzemiące w nas zdolności, tym lepiej dla nas i tym większe szanse sukcesu. Są dziedziny, gdzie bez talentu nie ma czego szukać i ciężka praca niewiele da. Z drewnianym uchem ciężko zostać wielkim muzykiem. Ale to wyjątki, a dzięki fenomenowi high-tech jest ich coraz mniej. Wybitny talent muzyczny czy zdolności artystyczne odkryć łatwo. Niestety jedynie niewielki procent ludzi może się nimi pochwalić. Tylko czy w dzisiejszych czasach naprawdę konieczny jest wybitny talent, by dokonywać rzeczy znaczących? Otóż chyba nie. Wystarczą jedynie zdolności, tyle że poparte odpowiednią pracą. No dobrze, a co zrobić, gdy młodość mija i nie udało nam się odkryć żadnego talentu? Spokojnie, nic się nie dzieje. Po pierwsze, życiowe sukcesy osiągają nie tylko ludzie utalentowani. Co ciekawe, sporo z nich swoje życie notabene marnuje. Po drugie, w dorosłym wieku także możemy odkryć niejeden ukryty dotąd zmysł, potencjał albo smykałkę. Idealną sytuacją byłoby oczywiście robić to, co się lubi i jeszcze komfortowo z tego żyć. Pasje i hobby zamienić w główne źródło dochodu. Pandemia i lockdowny otworzyły wreszcie szeroko wrota telepracy, przede wszystkim w formie home office, a postęp technologiczny daje niewiarygodne możliwości i tym mniej utalentowanym. Kiedyś, aby odnieść sukces jako artysta, potrzebny był talent. Dziś, dzięki nowym technologiom, nie trzeba już super malować, by tworzyć cudowne dzieła. Nie trzeba urodzić się Mozartem, Lennonem czy Dave'em Stewartem, by komponować ponadczasowe przeboje. Świat jest bardziej sprawiedliwy. Na fortepian stać było dawniej nielicznych, dziś na klawiszowy syntezator każdego i domowi D J-e tworzą wybitne kompozycje. Kiedyś droga do reżyserii była długa i mozolna. Studia, staże, zespoły operatorskie, drogi sprzęt. Dziś nastolatek z syberyjskiej wioski swoim tanim smartfonem nagrywa filmy, o jakich jego ojcu się nawet nie śniło. Gotowe programy obróbkowe zastąpiły sztaby montażystów. Dziś wszyscy możemy zostać Spielbergami, Scorsese czy Wajdami. A przecież nie każdy musi być artystą. Są tysiące innych profesji i setki innych branż, gdzie możemy znaleźć swoją niszę, wykazać się, odnieść sukces. Podsumowując, wrodzony talent to piękna sprawa i wielki dar natury. Nie każdy go jednak ma.
Na szczęście dzięki Unii dożyliśmy w Europie wspaniałych, pokojowych czasów. Mamy moderne systemy oświaty, stypendia, programy, praktyki, a tym samym wiele lat na edukację i odkrywanie drzemiących w nas talentów. Obecnie każdy może zostać niemal kim chce, obojętnie skąd jest. Czy to multilingwistka z bogatej światowej Lucerny, czy to ambitny chłopak z bidnej dziadowskiej Prisztiny. O obywatelach państw unijnych już nie wspominając, doceńmy to i wykorzystajmy. Wystarczą zdolności, chęci, no i najważniejsze, systematyczna, metodyczna praca.